Turniej chrzanowski jest mniejszym fragmentem większej całości. Jest to półfinał Mistrzostw Polski. Są cztery turnieje w Polsce rozgrywane równolegle. W Kołobrzegu, w Iławie, w Suchym Borze koło Opola, no i tutaj nasz turniej chrzanowski. Nominalnie w turnieju miało brać udział szesnaście zespołów, zgłosiło się trzynaście i trzynaście rywalizuje. W tej stawce są także chrzanowianki.
W tej chwili są rankingi województw i każde województwo może wystawić y, odpowiednią ilość par w stosunku do zespołu w eliminacjach. Ale to jest generalnie cztery pięć par. System brazylijski na szesnaście par, pełny format, czyli gramy do dwudziestu jeden punktów. Dopiero druga porażka powoduje wyeliminowanie z turnieju. Także tutaj na pewno ten system gwarantuje, że te najlepsze pary awansują do naszego finału.
Tutaj zjechały do nas najlepsze pary z województw małopolskiego, podkarpackiego, śląskiego, łódzkiego i świętokrzyskiego. I naprawdę to są już najlepsze pary w swoich województwach. I tutaj niektóre mecze naprawdę odbywały się na bardzo wysokim poziomie, kończyły się tiebreakami. Zaciętość, duże umiejętności już techniczne, bo są juniorki, niektóre z dziewcząt już grają w zespołach ligowych. Także naprawdę wysoki poziom chrzanowskiego turnieju.
Jestem jakby mile rozczarowany, że w tym turnieju dominują pary z Małopolski. Małopolska tutaj stoi górą. Trzy pary z Małopolski są w półfinałach i jedna para z Łodzi.
Nasze zawodniczki Wiktoria Frosik i Estera Sośnicka awansowały do ścisłej czwórki turnieju. Oprócz naszych dziewcząt w finale są także dziewczyny z Wieliczki, ze Starego Sącza i z Łodzi.
Jesteśmy z młodszej kategorii, to, to jest dla nas naprawdę wielkie osiągnięcie.
No myślę, że myślę, że największy sukces w karierze.
Byłyście na to przygotowane? Spodziewałyście się tego?
Nie, zdecydowanie nie.
Zdecydowanie nie. Liczyłyśmy może na awans młodszej kategorii i dlatego, dlatego jesteśmy bardzo zadowolone.
Dziewczyny nieraz pokazywały, że potrafią świetnie grać w plażówkę, ale mimo wszystko troszeczkę zaskoczyły swoją wysoką formą tutaj.
Raczej tak, bo one nominalnie są w wieku kadetek, natomiast startują w wyższej kategorii. I tak jak mówię, no, ja liczyłem na dobry występ podopiecznych, ale naprawdę zaskoczyły bardzo pozytywnie, awansując zdecydowanie do finałowej czwórki, no i przez to do finału Mistrzostw Polski.
Nie przegraliście wczoraj ani jednego spotkania, trzy mecze wygrane, jesteście tutaj. Rywalki się dobrze ułożyły, czy jakoś wyjątkowo piłka leżała na ręce?
Chyba dobry dzień, dobra dyspozycja i też silna głowa, chyba psychicznie to wytrzymałyśmy.
Miałyście jakieś takie mecze, gdzie było wyjątkowo trudno wczoraj?
E, chyba najtrudniej było w ostatnim meczu.
Tak, przegrałyśmy pierwszego seta i wywalczyłyśmy go dopiero w tiebreaku.
A tak to to
Awans do czwórki półfinałowej gwarantuje udział w finale Mistrzostw Polski. Zawody finałowe zostaną rozegrane za miedzą. Za dwa tygodnie w Katowicach odbędzie się finał Mistrzostw Polski w piłce siatkowej plażowej juniorek.
I jakieś specjalne będziecie mieć przygotowania przed finałami w Katowicach?
No na pewno trochę potrenujemy. <laughs> Zobaczymy, jak tam pójdzie. Także jedziemy nie w roli faworyta, jedziemy walczyć o swoje.